Cześć! W tym odcinku opowiem o 16-częściowym zestawie wymiennych trzpieni z rękojeścią dynamometryczną produkcji Wera. Zestaw, na który byłem od dłuższego czasu bardzo napalony, lecz cena działała na mnie jak kubeł zimnej wody wylanej na głowę. O tym, jaka jest cena, gdzie warto kupić, opowiem w podsumowaniu. W tym wytrzymałym etui znajdziemy 14 trzpieni wymiennych, a wśród nich 11 posiada zredukowaną średnicę i zintegrowaną izolację. O trzpieniach za chwilę. Rękojeść dynamometryczna posiada regulację momentu obrotowego w zakresie 1,2 do 3 Nm. Ergonomiczna rękojeść Kraftform składa się z twardych stref chwytu, co umożliwia szybki montaż, oraz stref miękkich odpowiedzialnych za przenoszenie wysokich momentów obrotowych. Rękojeść dynamometryczna nastawna nadaje się tylko i wyłącznie do trzpieni wymiennych Wera. Trzpienie mają długość 154 mm. Aby taki trzpień zamontować, wystarczy, że wsuniemy go do rękojeści, automatycznie zostanie zabezpieczone. Rękojeść dynamometryczna nastawna z ręcznie nastawialnym momentem obrotowym posiada wyraźnie słyszalne i wyczuwalne zwolnienie po osiągnięciu żądanego momentu obrotowego. Znajdziemy tutaj, w tym miejscu, łatwą do odczytania skalę. Dokładność według certyfikatu, który został dołączony do tego zestawu, to jest plus minus 6% zgodnie z normą ISO. Aby ustawić tutaj ten zakres, wystarczy pociągnąć ten pierścień w dół i przekręcać wkrętak do żądanej wartości. Podczas odkręcania wkrętów mamy nielimitowaną wartość momentu obrotowego. Pociągnięcie w dół i przytrzymanie tego przycisku tutaj, zwalniającego, powoduje zwolnienie blokady. Trzpień wymienny można wtedy łatwo usunąć z rękojeści. W zestawie jest jeszcze jedna rękojeść, która umożliwia również zamontowanie trzpieni z różnymi profilami. Dzięki temu rozwiązaniu redukujemy dużą ilość narzędzi, a co za tym idzie, wagę naszej torby narzędziowej. Podobnie jak wcześniej, jest to rękojeść wielokomponentowa. Rdzeń wykonany jest z odpornego tworzywa sztucznego, gwarantującego pewne mocowanie trzpienia. Obszar w kolorze żółtym to miękkie strefy. Zapewnia zwiększone tarcie, pozwalając na przenoszenie wysokich momentów obrotowych. Obszary w kolorze czerwonym Posiadają twardą powierzchnię, zapobiegającą przyklejeniu się dłoni do rękojeści. Dzięki temu możliwe jest szybkie pokręcanie. Wszystko, co jest w tym zestawie, gwarantuje bezpieczeństwo pracy pod napięciem 1000 V. Czas poruszyć teraz kolejną kwestię, czyli trzpienie. One pasują do rękojeści Kraftform 7400 VDE, 827 Ti oraz Kraftform 817 VD. Pierwsze trzpienie, jakie tutaj widzimy, 3 KK60IS. Każdy z tych trzpieni ma oznaczenie na zakończeniu, tak jak tutaj widać, KK60IS. Trzpienie do wkrętów z gniazdem płaskim. Mamy tutaj trzy trzpienie ze zredukowaną średnicą i zintegrowaną izolacją. One nadają się do montażu wkrętów i elementów sprężynowych w głębokich otworach. Ostatnim, jaki tutaj jest dostępny, to trzpień do wkrętów z gniazdem płaskim. Oznaczenie jego to KK60I. Tutaj widać wyraźnie, że te właśnie mają zredukowaną tutaj tą średnicę, ten jest standardowy. Kolejne trzpienie to Torxy.
KK67IS, KK67I.
KK67I, ten pierwszy tutaj, to jest Torx 10. To wymienny trzpień do wkrętów z gniazdem Torx. KK67IS to trzy trzpienie ze zredukowaną średnicą i zintegrowaną izolacją do montażu wkrętów z gniazdem Torx. Kolejne trzpienie to KK65IS Pozidriv 2, KK65IS Pozidriv 1. Dwa trzpienie ze zredukowaną średnicą trzpienia i zintegrowaną izolacją do montażu wkrętu z gniazdem plus-minus w głębokich otworach. Kolejne dwa KK62IS, Phillips 1 i 2. To dwa trzpienie ze zredukowaną również średnicą trzpienia i zintegrowaną izolacją. Do montażu wkrętu z gniazdem Phillips w głębokich otworach. I ostatnie KK65IS, PZS1, PZS2. Według mnie najważniejsze dwa trzpienie ze zredukowaną średnicą trzpienia i zintegrowaną izolacją. Do montażu wkrętów w gniazdach z gniazdem plus minus w głębokich otworach. Te wykorzystamy na przykład z wyłącznikami nadprądowymi, wyłącznikami różnicowo-prądowymi, stycznikami i innymi aparatami. Ja bym ten zestaw nieco inaczej skonfigurował, no ale tak zrobił to producent. Brakuje tutaj dwóch trzpieni, które trzeba niestety osobno dokupić. Jest to 62i PHS lub 62IS PHS ze zredukowaną średnicą i zintegrowaną izolacją. Ja pokażę Ci, jak on wygląda. To jest właśnie PHS, a ten to jest PZS2. Jak widać, jest tutaj różnica. Połączenie profilu płaskiego i Phillips stosują niektórzy producenci w takich aparatach jak styczniki i przekaźniki. Tutaj pokażę Ci na przykładzie. Mam na przykład dwa styczniki. Jeden stycznik jest od Itena i tutaj potrzebujesz trzpień. Widać, jakie tutaj są te wkręty. Potrzebujesz trzpień KK65IS PZS2 albo 1. W przypadku na przykład Schneider Electric już widać, że te wkręty tutaj są inne. I do tego trzeba niestety dokupić dwa dodatkowe trzpienie. Zobaczmy teraz, jak to narzędzie działa. W tym momencie pokażę Wam tą najciekawszą część. Mam do przykręcenia na przykład przewód do takiego wyłącznika nadprądowego B16. Skąd mogę wiedzieć, z jaką siłą należy dokręcić taki wkręt, który się tutaj znajduje? Bardzo często producenci podają to na obudowie, ale nie zawsze. W tym przypadku na przykład jest podane i tutaj w tym miejscu jest nadrukowane, że ma być to 2,8 Nm.
Sprawdzam sobie, jakie są tutaj wkręty. Wiem, że będzie to PZS2, więc montuję ten trzpień. Następnie muszę ustawić 2,8 Nm. Aktualnie tutaj widzę, że jest 2,5, więc muszę nieco niżej jeszcze zjechać. Ta strzałka tutaj informuje, że ustawiliśmy właściwą wartość i jest to 2,8 Nm. Umieszczamy nasz przewód w zacisku i dokręcamy. W tym momencie słyszymy, że osiągnęliśmy właściwą wartość. Jeżeli chcemy wykręcić wyciągnąć ten przewód z zacisku, to posiadamy już nieograniczoną tutaj moc, tą wartość i możemy bez problemu wyciągnąć przewód. A co zrobić, jeżeli mamy na przykład styczniki, na przykład takie jak tutaj, i producent w ogóle nie podał wartości, z jaką należy dokręcić? Od razu Wam odpowiem, nic trudnego. W tym momencie możemy posłużyć się internetem. Najważniejsze co jest, to trzeba sobie tylko odszukać odpowiedni model, na przykład tego stycznika. Tutaj jest DIL M12-10, produkcja Iten. Zobaczmy, jak to się szuka. Jeżeli chcę bardzo szybko wyszukać żądany parametr, który mnie interesuje, korzystam z wyszukiwarki Google. Znam tutaj producenta i oznaczenie tego stycznika. U mnie jest to Iten, model DIL M12-10. Ja dopisuję sobie zawsze jeszcze PDF i Polska. Dzięki temu znajdzie mi wszystkie parametry w pliku, które są zapisane w PDF i będą po polsku. Tutaj już widzę, że odnalazło na stronie producenta. I teraz wystarczy dla tego stycznika odszukać interesujący nas parametr. One zazwyczaj są podane w danych technicznych.
Tutaj jest sposób podłączenia na śrubę, przekrój doprowadzeń głównego przewodu, moment dokręcenia 1,2 Nm. I teraz, gdy już znam taki parametr, mogę przystąpić do przykręcenia przewodu w danym styczniku. Gdy znamy już wartość, z jaką należy dokręcić dany wkręt, ustawiamy tą wartość dla tego stycznika. Tutaj było podane, że ma być 1,2, czyli muszę kierować się ku górze tej skali. 1,2 to jest minimalna wartość, jaką możemy tutaj ustawić. W tym momencie mam już ustalone. Dobieram odpowiedni trzpień i tak jak poprzednio dokręcę i już słychać, że osiągnęliśmy tą wartość. Praca z takim wkrętakiem dynamometrycznym to sama przyjemność. Pokażę Wam jeszcze, w jaki sposób odszukać wartość na przykład dla takiego stycznika od Schneider Electric. Podobnie jak i wcześniej, i w tym przypadku posłużę się wyszukiwarką Google. Tutaj muszę podać producenta tego stycznika, czyli będzie to Schneider Electric oraz model tego stycznika, czyli LC1D09. Dopisuję plik PDF i Polska. Już widzę, że tutaj na głównej stronie Schneider Electric odnalazło mi ten plik, dane techniczne. I teraz wystarczy tylko przejrzeć krok po kroku, gdzie jest interesujący nas parametr. Bardzo często te parametry są podane na opakowaniu, w którym zapakowany jest stycznik. No wiadomo, podczas montażu, jak zamontuje się stycznik, no to opakowanie się wyrzuca. I później może być taki problem, że nie wiemy, jaka jest ta wartość, ale dzisiaj te wszystkie dane znajdziemy bez problemu w internecie. Tutaj przyłączę zaciski, to będzie już tutaj. Moment dokręcania. Obwód zasilający 1,7 Nm.
Także podobnie jak wcześniej, bardzo łatwo jest znaleźć tego typu parametry. Na zakończenie pokażę Ci jeszcze jeden fajny element, który znajduje się w tym wkrętaku dynamometrycznym. Tutaj jest taka tulejka, która obraca się. Jeżeli przytrzymamy sobie tą tulejkę i będziemy dokręcać wkręt, na przykład w styczniku albo w wyłączniku nadprądowym, będzie nam dużo łatwiej pracować. Jeżeli interesuje Cię zakup takiego zestawu, to powiem Ci, że cholernie cieszę się, że ceny tak bardzo spadły tych wkrętaków dynamometrycznych, szczególnie zestawów. Ja zapłaciłem za nie 115 euro z wysyłką na Amazonie w Niemczech. W Niemczech jest podatek VAT 19%. Kurs euro 4,59 sprzedaż, czyli wyszło mi 528 zł. Gdybym kupił bezpośrednio od sprzedawcy, pominąłbym Amazona, zapłaciłbym 104 euro z wysyłką, czyli byłoby to 477 zł. To już naprawdę dobra cena za markowy produkt. Jeżeli szukasz takich produktów, na przykład w Polsce, wystarczy, że wpiszesz produkt Wera plus kod producenta tego zestawu. Warto szukać ceny w porównywarkach, na przykład Ceneo. Wyświetlą Ci się różne oferty, ponieważ tutaj zależy wszystko od przelicznika euro, możesz się zdziwić, jaki potrafi być rozrzut cenowy. Według mnie warto szukać porównania, a poza tym warto mieć taki zestaw, tak jak powiedziałem na początku, wcześniej, gdy kosztowało ono naprawdę krocie, no potrafiła ta cena nieźle zszokować. Dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam Cię na kolejne filmy, które już niebawem zamieszczę. Cześć!